Witam Was w grze Prelogate. E, chyba chodzi o prolongatę, no ale tak ładniej brzmi. Chyba o to chodzi. E, to jest moim skromnym zdaniem, niestety bardzo skromnym, znakomita gra logiczna polskich twórców. E, to wszystko chyba, co można o niej powiedzieć. Jest znakomita, polska i logiczna. E, mamy sobie takie tam klawisze, graj, poziomy, ustawienia, prościutkie poziomy. Jak widzicie, musimy zaliczać. Jesteśmy w rozdziale pierwszym, a mamy ich ile? dziesięć. O tym yy, przy okazji zapisów później. A teraz grajmy. Nowa gra. Oczywiście, że chcę rozpocząć. Pomija, pominę te tu yy, napisy. Jak chcecie, to sobie poczytajcie. No i teraz już jesteśmy w grze. Po lewej stronie, jak widzicie, mamy samouczek. Możemy go zamknąć. Ale najpierw po prawej, w górnym prawym rogu, cofnij klawisz albo kontrol Z, tak jak normalnie, kontrol Y. Pokaż wskaźniki dla poziomu, wskazówki, przepraszam, czyli właśnie to. E, Pokaż statystyki, to pokażę chociaż po przejściu pierwszego poziomu. Dla, dla daltonistów bardzo przydatna rzecz. Też o kimś też pomyślano o nich wreszcie. dwa D, trzy D. I co tu jeszcze mamy? Pokaż menu pauzy. O tym przy okazji później też. Zresztą to nic skomplikowanego. No co, zamknijmy to. Hmm, możecie sobie przybliżać i oddalać. Za pomocą na przykład kółeczka możecie przesuwać za pomocą prawego yy, klawisza myszki. No i możecie obracać za pomocą naciśnięcia kółeczka myszy. To wszystko jest tam w tym yy, poradniku. O co tu chodzi? No musimy doprowadzić ten czerwony promień lasera od nadajnika do tego odbiornika. No i Aha. Coś mi tu nie wychodzi. A dlaczego? Sam nie wiem dlaczego, wiecie? A powinno wychodzić. Się popsuła. A nie popsuło się, tylko ja coś tu spierdzieliłem. No dobra, działa. O. I w ten sposób możecie zaliczyć e, ten krok. I tu macie e, właśnie to, co miałem powiedzieć, statystyki. Ilość urządzeń, długość wiązki laserowej, kroki logiczne, czysty krok. Tak, czysty, to znaczy taki, e, że wiązka nam nie wychodzi w nieskończoność. Mm. Gra polega na tym, gra polega na tym, żeby zaliczyć w dowolny sposób poszczególne zadania, ale możecie się z nim tutaj tym bawić, żeby zrobić to jak najlepiej, jak najlepsze statystyki. Zatem, zatem możecie sobie to zrobić o, w ten na przykład sposób. I już długość wiązki jest krótsza, jak widać. Zatem albo przechodzimy, albo walczymy jeszcze dodatek sami z sobą. Żeby zatwierdzić dany poziom, musimy kliknąć uruchom. Gra nam sprawdzi, czy wszystko jest ok. W ten sposób możemy przejść do następnego poziomu. To opominę, jak, jak mówiłem. Tu mamy kolejny samouczek. Samouczek zawsze będzie się pokazywał nie tylko tutaj podczas tego rozdziału samouczek, ale też kiedy dostaniemy jakieś nowe urządzenia. Mm. No właśnie, tak jak tu mówię, nowe urządzenie, rozdzielacz. Ważna też jest odnośnie zapisu, ale o tym później. Ach, nie pokazałem jeszcze czegoś, no nieważne. Mamy rozdzielacz, więc możemy sobie go tutaj wkleić. Zabrać możemy albo tak, albo delete'em. Możemy też kontrolem przytrzymać i i dodatkowe powklejać. Po naciśnięciu kontrola mamy, odwracamy prawym. Niby dobrze, ale czysty krok? Nie. No to zmieńmy to. Ale trzeba najpierw usunąć to z planszy. No chodź, chodź, chodź. My cię nie chcemy. I teraz mamy czysty krok. No to uruchommy i uruchommy i sprawdźmy. No i teraz co chciałem powiedzieć. Tu macie coś takiego jak kod do podzielenia się. No skopiowanie niestety musi... Nie ma przycisku do kopiowania, trzeba to skopiować ręcznie. Ale no nie, nie, trochę takie uciążliwe, no ale jest. No. Dlaczegoż ten kod? No gdzieś słyszałem, że niby gra możli- ma możliwość porównywania mm, swoich osiągnięć w internecie, ale nie znalazłem tego, tej, tego. Nie mówię, że nie ma, tylko nie znalazłem. Natomiast kody pozwalają nam się wymieniać z poszczególnymi graczami. Jak sobie nie możemy poradzić, no to możemy kogoś poprosić o kod do danego poziomu, wrzucić go i uruchomić kodem ten poziom. Następny. Przelecimy cały samouczek. No, to jakoś słabo tutaj działa. Cóż teraz? Doszedł nam nowy przedmiot, czyli mikser. Musimy tu doprowadzić żółtą, a tu czerwone. Teoretycznie tak. Zróbmy to tak na razie. Potem będziemy myśleć. Widzicie? Kolory się zmieniają. Ale gdy zastosujemy mikser, to dopiero zmiksuje nam się tu. Tak nam miksowała się cała wiązka. Trzeba o tym pamiętać. Przeszliśmy kolejny poziom. Cóż teraz mamy? Akurat mamy napisane, opisane, że tam jaki kolor daje, pierdółki takie. Jak będziecie zaczynać grać, to sobie to poczytacie, to jest pomocne. No i cóż teraz? Teraz musimy tu doprowadzić czerwony. Yy, o, nie czerwony, co ja gadam, jakiś taki dziwny. Zobaczmy.
No, tu mamy ten, czyli tu sobie zastosujemy mikser. Gdybyśmy postawili to tu bliżej, to będzie krótsza wiązka. A jak będzie krótsza wiązka, to w osiągnięciach będziemy mieli... No ale w, w tej chwili się tym akurat nie zajmuję. Przejściem jak najbardziej idealnym. To nam się zaraz po podstawieniu miksera powinno zlikwidować. Jak się gra, to się człowiek uczy. Następny poziom. Cóż teraz? Ten, a, tu nas uczą że, o tym, że są, jest kilka kroków. Zaraz zobaczycie, o co chodzi. Hmm. Zanim zaczniecie ten poziom, taki, taki poziom, a potem już raczej będą wszystkie w większości, to należy zobaczyć, jak wygląda poszczególny krok. W pierwszym kroku mamy doprowadzić do wszystkich czterech i palą nam się obydwa nadajniki. I zawsze mamy doprowadzić czterech, ale mamy problem yy, z nadajnikami, zatem praktycznie z każdego yy, z tegoż nadajnika musimy sobie poradzić z doprowadzeniem wiązki. No, co ja robię? Trzeba odwrócić. No ale jak teraz tu postawimy, to akurat źle. Dobra. Sobie możemy sprawdzać, jak widzicie. I krok pierwszy zaliczony, krok drugi też i krok trzeci też. No i możemy sobie kliknąć. Następny poziom. Kontynuuj. A co tutaj nowego? No właśnie tu piszą o tym, co tam wam mówiłem. To koniec samouczka. No dobrze, sprawdźmy te kroki.
Ten dwa, ten dwa. Czyli nie powinno tu być problemu. Trzeba sobie zaznaczyć, którym gdzie. Znaczy popatrzeć na poszczególne kroki. Teoretycznie tak, ale praktycznie na razie tak. Na razie tak, choćbym to zarzucił i wstawił tu mikser. Ten pomysł zarzucił. Pierwszy jest źle, teraz zróbmy drugi. A tu nie ma być. A, o, możemy sobie, jak widzicie, o tego wam nie powiedziałem, zajrzeć i popatrzeć, co oczekiwa-, jakie jest oczekiwane wejście. Zatem spadaj na razie. Dobra. Pierwszy jest tu i tu, a drugi tu i tu. Ok. Ciach i ciach. Wszystko działa. No i teraz zaraz wam powiem ostatnią rzecz, pokażę. Eee, powiem wam, że tą grę to chciałem już nagrać i przedstawić wam w lutym. Eee, miało być, chciałem, to było pierwsze nagranie przy moim kolejnym powrocie mm, do wstawiania filmów. No teraz ją robię, bo obawiam się, że <laughs> niebawem skończę wstawiać znowuż, więc chciałem, żeby ona jednak się pokazała. Może film zachęci kogoś do, do jej, do zagrania w nią. Ja mam kupioną ją na Tesura, kosztowała niecałe trzy złote. No a teraz yy, zrobimy sobie uruchom i pokażę wam coś ważnego, w, jeśli, znaczy moim zdaniem, jeśli chodzi o zapis, bo jak dla mnie on funkcjonuje tu troszeczkę inaczej niż w innych y, produkcjach. Eee, tu mamy ten kod, tak jak wam powiedziałem, kod y, trzeba sobie kopiować chyba do notatnika, tak mi się wydaje. Wróćmy do głównego menu. Możemy wejść w poziom. Zobaczcie, jak to wygląda. E, mamy zaliczone poziomy. To kółeczko świadczy, że zaliczyliśmy go czysto. Tam tak lub nie, czy, czy poziom został zaliczony czysto.
I zajrzyjmy sobie na przykład tu. Widzicie, tu mam jakieś tam zapisy. Jak wyłączycie, jak zaczniecie grę od nowa, nie będziecie mieli dostępu do tych zapisów, ale dopiero jak zadrukujecie dany poziom. To pierwsza sprawa. Druga sprawa, podczas, w czasie gry, gdy przechodzicie kolejne poziomy, zaliczacie, gra wam się zapisuje tu, czy go zaliczyliście, czy nie, cały czas tu jest zapis, zawsze powracacie do momentu, w którym skończyliście. Natomiast, żeby zapisać gdziekolwiek tu sobie na stałe, to musicie wejść w dany, w dany poziom, przynajmniej ja nie, nie spotkałem innej możliwości. Albo go pozmieniać, albo nie, albo uruchomić, skorzystać z zakładki zapisz, kliknąć i na wolne lub niewolne, jak to tam sobie wolicie, na wolną zakładkę i nagrać yy, swój poziom. No, jeśli chodzi o te kody, które tu są, no niestety ich nie posiadam, bo zacząłem grę od nowa. Przeszedłem ją całą, muszę wam powiedzieć. A jeśli będę trochę jeszcze na YouTubie, to może zrobię poradnik do tej gry, bo naprawdę mi się bardzo podoba. Ja wam ją serdecznie polecam. Wspaniale się wypoczywa. Bardzo przyjemna muzyczka. Co tu co dodać? Co tu jeszcze dodać? Widzieliście. No to na razie. Cześć.